Chodzą, nie chodzą, zobaczcie na to. <laughs> Zobaczcie. Patrzcie. Jeden. Patrzcie. No, patrzcie. O, i tam jaki piękny. <laughs> Zobaczcie, tu i tam. Dobra, to już chyba ostatni raz jak na grzybach jestem. Nie, ostatni raz nagrywam. Bo ile tych grzybów będę wrzucał, a na grzybach będę jeszcze na pewno nie raz. No i dobra, zobaczcie co tutaj jest. O, co tu jest? Liście są, nie? Aha, nie liście, zobaczcie. O, <laughs> jest. Ale ładny. Kurde. Powiem wam, że jest robaczywy. A zaraz zobaczymy jak. A w ogóle to jeszcze tutaj widzę, o, patrzcie. <laughs> Taki, żeś się tutaj ukrył. Dobra. Trzeba nieraz na takie liście popatrzeć, bo taka kupka liści to grzyb. Drzewo drzewem. A pod drzewem. Ale to jest śliczny. Patrzcie, tamten był robaczywy. Został tutaj już na amen. Dobra. Patrzcie, jak się skrył. Jaki kamuflaż. Niestety robaczywe, bo są, bo już jest, powiem wam, sucho. I jeden w jeden są robaczywe. Tak, zobaczymy tego. No zobaczcie. O, kurde. No. Na razie to moja pani znajduje, ale patrzcie, co znajduje. Zobaczcie, co tutaj jest. Zobaczcie. Duże, prawdziwe borowiki. Pewnie będą zżarte, nie? Ale zobaczcie. Ja to ostatnio pominąłem jakoś. Zobaczcie, jakie one wielkie są. O. No, zobaczcie, tutaj pod drzewem. To już są takie kapciowate. O, ten to w ogóle. Ja zaraz sprawdzę, ale masakra. Parę dni temu jeszcze były piękne na pewno. No patrzcie, idziemy, ja tu mówię. Co to za te... Wiadomo, muchomory rosną. Ale taki jeden nie ten, nie mrawy. Przewracam go, a tu piękny maślaczek, zobaczcie. Jaki maślaczek ładny, na samej ścieżce.
Tutaj ta alfaczek był też dość dobry.
A, zdrowiutkie, zobaczcie, a te małe. O. Patrzcie, jak wysypały. <laughs> Ale żeby nie było, zobaczcie, koło maślaków.
<laughs> Piękny, malutki prawdziweczek. Zobaczcie, ile tych maślaczków tu jest. Kurczę. Dobra, jedziemy z koksem. Ale moja żona idzie, idzie, mówi, patrz, patrz, tu też jest. A, tutaj mamy. O. <laughs> Jaki piękny borowiczek. Patrzcie, wyschnięty staw. Grzybów, powiem wam, jest mnóstwo. Jest chyba apogeum wysypu, bo są różne, od trujących po przeróżne. Tu są takie, o, zobaczcie, bagniaki. O, ja tych bagniaków nie zbieram. Ponoć takie małe są idealne do słoików, bo takie jakieś twarde, ale ich jest tutaj po prostu tyle, że zobaczcie, że to można w pewnym momencie przychodzić i z kosą naparzać. To jest jeszcze nic. Ja wam mówię, może kiedyś nagram, jak to się totalnie wysypią te bagniaki. Ja ich nie zbieram, także mówię, nie? One są wszędzie. Wszędzie są, a tu zobaczcie. Tak se szedł. Se. Nóż zgubił. <laughs> Ktoś. No, ale powiem wam, dużo jest właśnie takich przerośniętych. Ja go nie zbieram. Bo to już jest kapeć, jak to mój syn mówi. Także jakby ktoś chodził i nie znalazł, albo po prostu nikt nie chodził ostatnio. Pięknie sobie rośnie, o. Z góry go nie widać, a tutaj pyk. A co tam na moim tajnym, sekretnym miejscu? No jest muchomor czerwony. Ale tutaj też widzę coś innego. O! Kurde, dzisiaj przewaga chyba tych brązowych, szarych kozaków, czy jak tam. Ale tak jak mówiłem, ludzi dużo, grzybów dużo. No i wiadomo, trzeba się pogimnastykować. Nieraz. O! O! Dobra. Powiem wam, że dziwna sytuacja, ta kamera mi <laughs> przed chwilą spadła, sturlała się do wody. Bo mówię żonie, że ja widzę z góry jakiegoś grzybka, o.
No, borowiczka widzę. <laughs> I tak schodziłem, ale wiecie, wpadła tylko na tą płytszą część. Dobra, powiem wam, że na dzisiaj koniec. No tyle wyszło. Było to, co było. Dokleję z innych pewnie, bo to za mało tego. Także pozdrawiam i zapraszam na następną część tego filmu. Z grzybami oczywiście. Dzień drugi na grzybach. I patrzcie się, co tutaj mamy. A tu mamy to. O, są prawdziweczki, tam parę już w koszyku jest. No i lecimy dalej. Chodzą, nie chodzą, zobaczcie na to. <laughs> Zobaczcie. Patrzcie. Jeden. Patrzcie. No, patrzcie. O, i tam jaki piękny. <laughs> Zobaczcie, tu i tam. Ale stado trafiłem. Stado trafiłem. Tam jakieś trójaczki. Dobra.
Bo jakbym wstała.
Ty jeszcze będziesz nagrywał? <laughs> Będę. Słuchajcie, z tych wszystkich tylko ten jeden był robaczywy, ale czapka może się uchowa. Kapelusz. A to reszta, zobaczcie. Niby takie duże, a zdrowe, nie? Także powiem wam, że madam idzie tam, <laughs> a ja mam tu. O! <laughs> Nie, pamiętajcie, tego nie zbieracie, tego nie, ale takie o szaraczki, kozaczki brązowe. Jak najbardziej, patrzcie, jakie małe, ładne. I czwarty. O! Powiem wam, że szkoda, że nie mogę podgłośnić, bo odkąd jesteśmy na grzybach, jakieś, nie wiem, 20 minut może, tak ktoś mordę w lesie drze cały czas, ale to tak słabo słychać, że nawet nie wiem, nie będę w stanie tego nagrać. Tylko takie mi się nasuwa od razu, że w dobie telefonów i w tak małym lesie, bo to nie jest duży las, żeby tak mordę drzeć cały czas, nie wiem kogo on tam woła, szuka. Może za nagonkę robi, ale wątpię, także... Ale dobra, słuchajcie, bo my nie o tym, tylko o tych maślakach, które... Zobaczcie, ja wczoraj szedłem tutaj i jakimś cudem tych maślaczków nie dojrzałem. A one już nawet takie, powiem wam, troszeczkę i o, ten to już jest... O, to, o, ale tam jakie małe są, patrzcie, ja pierdzielę. I tutaj O. Mamy kolejne. Chodźcie, podejdziemy tam. Zobaczcie, jakie małe maślaczki. O. Patrzcie, ile ich jest. Jeszcze co do tego, czy grzyby wyrywać, czy wycinać. Skutecznie podejmować. Patrzcie, wczoraj to było wczoraj, szedłem tam górką, tutaj o. A nie szedłem dołem, a to był błąd, bo zobaczcie. <laughs> Kto tutaj zawitał? O! Ja pierdzielę. Ale piękny. O, słyszycie? Mordę drze nawet tutaj jakiś już bliżej. Nie, to albo jakiś naćpany chodzi. Bo ja nie wierzę, żeby tak mordę w lesie drzeć. Z grzybami to powiem wam jak z wykopkami. Jesteśmy na finiszu. Na samym finiszu. A jeszcze powiem wam, w trawę zajrzałem i zobaczcie. <laughs> O! O kurczę. Ale świetny. Zaraz powiem wam, czy on jest zdrowy. Na miejscu od razu. W tych trawach rosną też. Nie każdy tu zagląda, niestety, zobaczcie. Ja pierdzielę. Sieczkarnia. Sieczkarnia. Jak będzie w środku robaczywy. O kurde. Totalna sieczka. Dobra, zostawiamy go tu w krzakach. Niech się rozsiewa czy co. Małżonko, pokaż mi, ile tam nazbieraliśmy. Dobra, moi drodzy, to tak to wygląda. Dzisiaj pełny koszyk prawie. Ten mały, taki nieduży mój. Ale jak ja to mówię, na co mi więcej? Wczoraj było go pół, dzisiaj jest tyle. Tak jak widać, same prawdziwki. Samiutkie prawie prawdziweczki, zobaczcie. Parę tam maślaków i parę brązowych kozaków. I tych szarych. Grzyby za chwilę oddam. Zostawię sobie tylko te maślaki, a reszta <laughs> do oddania. No bo co ja z tym zrobię? Także tych dwóch wypadów taki będzie nie za długi filmik. Żonka tam poszła zbierać jabłka, bo taka dziczka rośnie i powiem wam, że jabłka są przepyszne, chociaż ja jabłek nie lubię. Ale ufam na słowo mojej żonie, nie? Także pozdrawiam i zapraszam do następnego filmu. Cześć!